Szanowni Państwo, odszedł Piotr Nowakowski, aktor znany widzom z seriali i filmu. Występował między innymi we W Klanie, Na dobre i na złe, Pomóż mi, w filmie Pitbull, a ostatnio w produkcji Zaraz wracam w telewizji polskiej. Dotarła do nas bardzo smutna wiadomość. Piotr Nowakowski zmarł drugiego września w wieku pięćdziesięciu lat. Informację przekazała w mediach społecznościowych jego żona, Magdalena, prosząc o modlitwę i zapowiadając szczegóły uroczystości. Pogrzeb odbył się dziesiątego września w Kościele Niepokalanego Poczęcia N M P w Warszawie. Aktor spoczął na Cmentarzu Komunalnym Północnym. Opuścił żonę Magdę oraz dwoje dzieci, Janka i Idę. W sieci płyną liczne pożegnania rodziny, przyjaciół i ludzi kultury. Marcin Kwaśny wspomina: proszę o modlitwę za mojego kolegę Piotra. Osierocił żonę i dwójkę dzieci. Do zobaczenia, Piotrze. To wielka strata dla polskiej sceny i ekranu. Każda śmierć boli. W ostatnich tygodniach żegnaliśmy także majora pilota Macieja Slaba Krakowiana i dziennikarkę Katarzynę Stoparczyk. Dziś łączymy się w smutku z bliskimi Piotra. Składamy najszczersze wyrazy współczucia rodzinie i przyjaciołom. Niech spoczywa w pokoju.